Hej, cześć, witajcie. Dużo osób pyta, jak wyglądam, proszę bardzo. Właśnie tak, czyli chłopczyk z sianem na głowie. No i generalnie noszę sobie jeszcze okularki, powinno tak to wyglądać, tylko nie mogę się przyzwyczaić. No ale przejdźmy do rzeczy. Chcieliście widzieć, jak wyglądam, macie jeszcze raz, już kiedyś twarz pokazywałem, także to nie jest tak, że ona nie była. Była, ale nie lubię z kamerką nagrywać, także pewnie się nie przekonam. Ewentualnie, jeżeli mnie przekonacie w komentarzach, ale wydaje mi się, że lepiej będzie bez. Tak, rodzinka pingwinków oczywiście z tyłu, wiadomo, to wy widzowie, także wiecie, to tak wszystko fajnie tutaj wygląda. No i co, szpara między zębami, <laughs> kto nie widział, to już widzi. No i generalnie się stresuję, więc będę leciał. Powiem wam tak, zapraszam was na drugi kanał, bo tam zrobimy sobie live'a z plików exe, także będzie ciekawie. No i to chyba tyle, a na tym kanale macie face reveal, tak to wygląda bez, tak to wygląda z. No mam nadzieję, że się podoba, dajcie znać. W ogóle napiszcie, od kiedy mnie subujecie i oglądacie, to będzie ciekawe. I jak zawsze mówię, że przypinam serca i nie dostałeś, albo nie dostałaś, to tym razem postaram ci się to serce przybić. Siema.